Witam, otworzymy sobie Megaboxa. Yy, życzę wszystkim wesołego Sylwestra. W sumie święta już były, ale też wam mogę życzyć. No i otworzymy sobie dwie, dwa, dwie mega skrzyneczki i jednego big boxa. I tak nic nie poleci, ale no. No ale trudno. Odbierzemy sobie najpierw golda. Yy, teraz big boxa. Początek. Uff. Mamy trzy. Trójki chyba nic nie ma, no nic nie ma. Zostało nam te ciekawsze rzeczy, czyli megaboxy. Może będzie jakaś szóstka, ale i tak raczej nic nie obstawiam w tym openingu. O, szóstka! Fajnie. Może postać, może nie. Może jakiś gadżet. Pewnie jakiś star power albo gadżet, no ale cóż. Oczywiście fajnie było, gdyby była szóstka. Możecie teraz sobie obstawiać, co to będzie, ja nie wiem. Dobra, klikamy. <laughs> No oczywiście, że gadżet, bo co innego. No i kolejna skrzyneczka, no. Tak. No i piąteczka pewnie. No i to by było w sumie wszystko, chociaż szósteczka była. To coś. Ech. Oczywiście do trafienia miałem, no, parę postaci do trafienia. Się tak dziwię, że cały czas tego kiełka nie trafiłem. No, mógł polecieć, mógł, no i nie poleciał. No trudno. Się z wami żegnam.